Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkie raki, skorpiony, ryby i zapraszam do czytania tygodniowego. Zaczynamy od raków, później skorpiony i później ryby, a czasówkę znajdziecie w opisie. Przekładam karty. Talia jest przetasowana na wszystkie możliwe, słuchajcie, sposoby. Zaczynamy. Moje drogie raki, wy w najbliższym tygodniu, rydwan. Dobrze, to we własnej energii tutaj. Pokonujecie trudności. No, to jest taka energia, słuchajcie, gdzie jest zapał, jest ambicja, mamy wolę do tego, żeby coś zrobić, chcemy się rozwijać. Może być to związane również z jakąś podróżą i tutaj zobacz, rezultatem złapania swojej własnej energii jest słońce dla Ciebie, czyli przejrzystość w uwzględnianiu nawet detali, które mogłyby coś skomplikować, ale słońce samo w sobie jest karta optymizmu, tak? Szczęścia, radości, sukcesu. Dla części z Was te dwie karty, karta sukcesu. Byłeś bardzo mocno skoncentrowany na tym, czego chcesz, tak? Dążyłeś do celu. Nie dałeś się ponieść emocjom, bo dla mnie rydwan to jest mega skoncentrowanie. Właśnie odchodzę od emocji, staram się nie tracić jakby tego celu z oka. I to się tu udaje. I słońce jest sukces. Co więcej, w swojej własnej energii. Więc dużą, dużą, dużą rolę, moim zdaniem, drogi raku, odegra Twoja autentyczność w przyszłym tygodniu. Idziemy dalej. Zobaczmy zatem, słuchajcie, wyzwanie tygodnia. Sprawiedliwość. Sprawy urzędowe, administracyjne mogą być ważne. Sprawy prawne jakieś. Wyzwaniem może być prawda. Tutaj jeszcze bym tak powiedziała. Zobaczmy, muszę zobaczyć więcej. Chcę zobaczyć, jaka jest wskazówka. Po prostu też wyzwaniem może być dla Ciebie trochę z jakiegoś powodu robienie właściwych rzeczy z właściwych powodów. Kieruj się intuicją. Ona Cię poprowadzi. To jest Twój GPS. Możesz wszystkiego nie widzieć, coś nie musi być dla Ciebie do końca jasne na ten moment, ale takie też intuicyjne podejście do spraw przyniesie Ci odpowiedzi. Tak? Nie wszystko widzimy okiem, jak wiemy. Trzeba trochę głębiej spojrzeć, tak? Zobaczyć to, co niewidoczne i to Ci przynosi odpowiedź. Tu jest też jakaś kwestia, wyzwanie, to jest, jeśli jest rak, który ma ryby w swoim życiu.
To jest jakaś sprawa, powiedziałabym, taka trochę natury, może karmicznej z rybami. To też dla kogoś może być, słuchajcie, ważne. Za dużo kart, a dziewiątka mieczy mi się odwróciła. Możesz się też zastanawiać, czy dać szansę rybom na przykład. Wyzwaniem jest też, powiedziałabym, jeśli czujesz, że potraktowany się nie w porządku, to dojście do równowagi jest wyzwaniem. 9 mieczy, stres po prostu, tak? Stres, zmartwienie i takie negatywne myśli, które nam się zaczynają w głowie kręcić. Natomiast to jest jako wyzwanie, to sobie z tym poradzisz. Wydaje mi się właśnie, że intuicja ci podpowie, dlaczego stało się tak, a nie inaczej, dlaczego pewne sprawy jakby przebiegły w ten czy w inny sposób. Jaka jest sytuacja tygodnia? Cesarz, on sam nam wypadł tutaj, tak? Cesarz, czyli osoba świadoma. Cesarz to jest osoba, która ma autorytet. Rządzi i dzieli sprawiedliwie. Może to jest osoba, która ci pomoże wybrnąć z tej sytuacji, tak? Ktoś w twoim otoczeniu lub ktoś, z kim mógłbyś się skontaktować, skonsultować. On jest w stanie zaprowadzić porządek. Natomiast jeśli to jest twoja własna ambicja, twoja własna energia, to też jakby uporządkowanie spraw, logiczne podejście do spraw, a ochrona tego, co dla ciebie ważne, jest dla ciebie ważna w przyszłym tygodniu ogólnie. Bardzo dużo wielkich arkan, nie wiem, czy widzicie, ponieważ mamy Rydwan, Słońce, Sprawiedliwość, Księżyc i Cesarz. No, grubo. Zobaczmy, co z tego wyniknie. Co z tego wyniknie? Królowa Mieczy. Królowa Mieczy, prawda i tylko prawda, przecinanie domysłów. Królowa Mieczy, energia kogoś bardzo bystrego, tak jakby umysłem w sensie, bystrego intelektualnie, kogoś bardzo wnikliwego i kogoś, kto jest w stanie wyczuć ściemy. Więc... A co w miłości dla raków? Królowa Mieczy mówi to, co myśli. To też ważne. Tak? Mówi wprost, mówi to, co myśli. A na to bym zwróciła uwagę. Co tam w miłości? Okej. I to mi się odwróciło samo, więc ja tutaj zostawiam Wam sąd ostateczny. Dla części z Was przebudzenie związane z przebaczeniem być może. Tak? Dla części z Was konieczność rozmowy, bardzo istotnej z Waszego punktu widzenia, żeby być może właśnie przebaczyć. Dla części z Was Może w wyniku tej rozmowy usunięcie przeciwności w relacji, usunięcie blokad, szczęśliwe zakończenie. Ale nie przyjdzie łatwo, tak sobie myślę. I co więcej, zobaczcie, tak naprawdę to była kolejna karta Wielkich Arkan. Okej, dziękuję Wam bardzo, moje drogie raki. Tasujemy karty i zapraszam skorpiony. No to zaczynam. Drogi skorpionie, Ty sam w tym tygodniu, powiedziałam zaczynam, bo to jest Twoja energia, 6 kielichów, skorpionowa. Byk miał chyba też tą kartę jako pierwszą. 6 kielichów. Niezwykle uprzejmy jesteś, znaczy po prostu jesteś sobą, tak? Ale życzliwy, uprzejmy, dobry dla innych, gotowy wesprzeć, pomóc, życzliwy, okazujesz współczucie, dajesz z siebie dobro, to wróci być może, mam nadzieję, tego Ci życzę. Nie robisz tego w moim odczuciu po to, żeby się popisać, czy też zaznaczyć swoją obecność, po prostu taki jesteś. Więc zobaczmy, co wynika z tej szóstki kielichów i wtedy dopowiem ewentualnie kolejne znaczenia i interpretacje. 8 monet. Bardzo silne połączenie, <laughs> słuchajcie, z jakąś sprawą zawodową lub z czymś, w co chcesz się niewątpliwie zaangażować, bo czujesz to w sercu. <laughs> Bardzo fajnie pokazują się relacje ze współpracownikami. 8 monet. Cokolwiek robisz, cokolwiek będziesz robił, to przy tych dwóch kartach powiedziałabym, że naprawdę nie będzie Ci równych, bo Twój poziom zaangażowania wybija się ponad przeciętną w przyszłym tygodniu. Ty to czujesz. Zwracasz uwagę na szczegóły, na detale, ale nie po to, żeby być czepliwym skorpionem, tylko dlatego, że na przykład chcesz coś wyszlifować. I potrzebna jest tutaj jakby ta drobiazgowość właśnie, prawda? No dobra. Bardzo fajnie się pokazuje dla skorpionów rozwój zawodowy lub osobisty, gdzie tutaj dbasz o swoje kompetencje, o tą umiejętność, którą tak ćwiczysz, bo chcesz ją opanować do mistrzostwa. I tak czujesz, że tak ma być. Okej, wyzwanie tygodnia. Zobaczmy. Znowu miałam wrażenie, że mi się karta odwróciła. Poczekajcie, muszę sprawdzić. Nie, no już tylko takie wrażenie. Wyzwanie tygodnia. 7 buław. Reakcja na jakąś asertywność. Reakcja na jakąś asertywność. Tak bym powiedziała. I szóstka mieczy. Nie ma się czym martwić.
Jako wskazówka. Ja bym powiedziała, nie przejmuj się, i to trochę jest spójne z tym czytaniem, słuchajcie, na kwiecień, które dla Was robiłam. Szczerze mówiąc, tak to czuję ja. Cokolwiek tu tworzysz, wkładasz to w masę energii i serca. Ktokolwiek prowadzi tą energię w swoje otoczenie, wprowadza tę energię w twoje otoczenie, nie warto się tym teraz przejmować, żeby cię to nie zdekoncentrowało. No dobra, sytuacja tygodnia, zobaczmy. To było wyzwanie. Ja bym powiedziała, ktokolwiek tutaj próbuje na tobie coś, jakby tak jak wspomniałam, odtrącić cię, zdekoncentrować cię, nie zwracaj na to uwagi i nie martw się tym. Sześć mieczy. Odchodzisz od czegoś, co było ryzykowne, tak? Więc sytuacja tygodnia. Więc bądź skoncentrowany na tym, czego pragniesz, tak jak ten człowiek jest tu skoncentrowany na wykuwaniu tej monety. To jeszcze chciałam powiedzieć. I sytuacja tygodnia. Sytuacja tygodnia, karta mocy. Sytuacja tygodnia, karta mocy. Lew może być dla Ciebie ważny, jeśli masz lwa w swoim otoczeniu. A co z tego wynika? Trzy buławy. No, trzeba znaleźć siłę w sobie, drogie skorpiony. Pokazujecie się tutaj trochę delikatnie i tak wrażliwie bardzo. Natomiast wydaje mi się, że po prostu sytuacja tygodnia to jest karta mocy. To może być ktoś, kto Ci udzieli jakiegoś wsparcia tutaj i dzięki tej osobie ruszysz do przodu, ale jak dla mnie tutaj ta karta mocy zachęca do tego, żebyś z dużą cierpliwością i odwagą. Odwaga wynika z serca w tym momencie, w taki sposób zdyscyplinowany, z hartem ducha i szedł przed siebie dalej. Jeśli tu są osoby, które Ci zazdroszczą jakiegoś progresu, jakiejś zmiany i one próbują wprowadzić chaos do Twojego życia, to dla mnie w tym momencie ta karta siły mówi o współczuciu. Tak? No dobra, a co w miłości? Bo powiem Ci tak, nie, karta mocy, no siły Ci nie zabraknie. Co z tego wynika? Trzy buławy, umacniasz swoją pozycję. Jest postęp. Wypatruj to, co jest dla Ciebie ważne też nadal. Nie, trzymaj rękę na pulsie, żeby ten postęp zrealizował się w Twoim życiu. Bo wcześniej podjąłeś konkretne decyzje i działania. Utrzymałeś się w mocy. Mogło Cię to kosztować sporo wysiłku, energii, nerwów, cierpliwości, wszystkiego. Więc koordynuj, żeby to, na czym Ci tutaj zależy, co tak trzymasz i próbujesz ujarzmić tę sytuację, osobę być może, żeby to dotarło do celu, czyli do Ciebie, tak? Żebyś przyciągnął do siebie to, czego chcesz. Wypatruj, koordynuj i będzie progres.
Co tam w miłości? O, karta 1111, moja ukochana. I na spodzie ósemka buław. Dobre wiadomości może jakieś dotyczące miłości, spraw domowych. Czwórka buław, czy to karta miłości? No pewnie, że tak. To jest poczucie tego, że jesteśmy wokół siebie ze sobą naprawdę i mamy się z czego cieszyć. Dla części z Was to rzeczywiście to będzie jakiś, na przykład, nie wiem, będziecie świętować ukończenie jakiegoś projektu dla Was ważnego z osobistego, romantycznego punktu widzenia z Waszą osobą, tak? Dla części z Was, no to nie wiem, jakaś impreza bardzo ważna, to też na to bym zwróciła uwagę. W każdym bądź razie, jeśli chodzi o relacje romantyczne, to tutaj masz koło siebie osoby, które są realnie, realnie, namacalnie zaangażowane w Twoją osobę. Czyli Wasza miłość jest absolutnie taka przepływająca, równomiernie, tak? Jest równowaga. Poza tym dla mnie to jest też karta opatrzności. Dziękuję bardzo, moje drogie skorpiony. Zapraszam na ryby. Moje drogie rybki. Zaczynamy. Zaczynamy, zaczynamy. I ty w tym tygodniu, droga rybo. Raz i dwa. Uch, król mieczy. Konkretna ryba bardzo. Konkretna, rozsądna, bez ekscytacji, robi to, co słuszne i w rezultacie królowa buław dopina swego. <laughs> No tak, no. Bo królowa buław jako rezultat, jak dla mnie, oznacza, że z dużą pewnością siebie będziesz działała, droga rybo, dzięki logicznemu zastosowaniu spraw, tak? Nie ulegając właśnie ekscytacjom, że to ci doda powera, doda ci to mocy z jakiegoś powodu, wzmocni twój urok osobisty być może. Ta królowa buław, pamiętajmy, działa z myślą o sobie. Tu w rezultacie będziesz działać z myślą o sobie. Natomiast ty w tym tygodniu pokazujesz się jako ktoś, kto może potrzebuje użyć logicznych, bardzo merytorycznych argumentów opartych na faktach, żeby ta królowa buław miała szansę się zadziać. <laughs> Zobaczmy dalej. Wyzwanie tygodnia. O nie, o nie, za dużo.
Oho, mam dwie. Magik i Król Monet. Jako wyzwanie tygodnia. Wyzwaniem może być zmonetyzowanie nowej idei, nowego pomysłu, czegoś, co chcesz tworzyć, co do czego czujesz, że masz talent, no i chcesz działać w tym kierunku. Natomiast ten Król Monet może być wyzwaniem, jak to zmonetyzować. Król Monet może być Twoim szefem. Tutaj jest jakaś komunikacja o nowym projekcie i dla Ciebie to jest wyzwanie. Zobaczmy w takim bądź razie jakaś tutaj wskazówka dla Ciebie. Wyzwaniem może być powiększanie zasobów również własnych. O, to Ty. No to co będę Ci mówić? Ty wiesz najlepiej, jaka wskazówka. Będziesz wiedział, droga rybo, moim zdaniem, gdzie prawda leży. Będziesz wiedział, droga rybo, będziesz wiedziała, droga rybo, co przytulić, co ominąć. Żeby z jednej strony być może spełnić własne potrzeby, a z drugiej strony zaspokoić potrzeby tego tutaj ota króla monet, który coś tam chce. <laughs> No tak powiem. Jako wskazówka, no wiecie, karta księżyc, która mówi o tym, żeby jakby trochę widzieć tam, gdzie niewidoczne, a przede wszystkim kierować się własnym wewnętrznym GPS-em. On ci pozwoli być może to wyzwanie przekuć w jakąś korzyść. Zobaczmy sytuację tygodnia. Czekajcie, przesunę karty na boczek, ponieważ mam wrażenie, że za chwilę zabraknie mi tutaj miejsca na miłość. Więc sytuacja tygodnia, świat. Chcę domknąć coś, co jest dla mnie bardzo ważne. Chcę ukończyć to z sukcesem. Tak? Chcę odnieść sukces. Chcę odnieść w tej konkretnej sytuacji zwycięstwo. Chcę czuć się spełniony. Koniec, początek. Zamykamy coś, idziemy dalej. To jest karta generalnie ukończenia z sukcesem, bo ona mówi o tym, że mamy powód do radości, do tańca. Zobaczmy zatem, co z tego wyniknie, z tego świata. Co tu wynika z tego świata? 7 kielichów, nowe możliwości. Widzisz? A w miłości 10 kielichów.
Nowe możliwości. Czyli po ukończeniu, zamknięciu jednego etapu rozważać będziesz kolejne. Tak bym do tego podeszła. W siódemce kielichów możesz trochę bujać w obłokach, bo jeśli ta energia świata Cię napędzi, ja nie mówię, że to źle, żebyśmy się też dobrze zrozumieli, żeby jak ta energia świata Cię napędzi, to możesz uznać, że nie ma limitu, nie ma granic i dobrze, mogę wszystko. <laughs> W siódemce kielichów tylko ważne, wiecie, żeby... No bo to są marzenia na jawie, więc jakby wydaje mi się, że wiara w siebie samego i taka raczej racjonalna ocena, dystans czasami może mieć dla Ciebie znaczenie, żebyś dobrze wybrał dla siebie, żebyś dobrze dla siebie wybrała. Jeśli chodzi o kwestie osobiste, romantyczne, dziesiątka kielichów. Dziesiątka kielichów, wydaje mi się, że będzie coś, z czego absolutnie będziesz w stanie się cieszyć i będziesz potrafił to docenić. I tutaj chodzi o relacje z Twoim otoczeniem. Dla mnie to jest, powiedziałabym, też prośba o to, żeby pielęgnować relacje z najbliższym otoczeniem, tak? Żeby było miło i przyjemnie. <laughs> Krótko mówiąc, to pokazuje się jako istotne. Dziesiątka kielichów to jest trochę takie rozmarzenie też dla mnie o przyszłości, szczerze mówiąc. O tym, jakby było miło nam, gdybyśmy tak to czy tamto. <laughs> Ale ogólnie raczej taka energia, która mówi o satysfakcji Twojej emocjonalnej. Dziękuję, moje drogie ryby. Uważajcie na siebie w takim bądź razie. Ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.